28 lutego, skrzyżowanie, oddział Rębnia, przepraszam, oddział 409 i tam, gdzie z tego samego gniazda, które teraz patrzy kamera. Z drugiej strony pokazałem przy okazji różnego innego dziadostwa płot, który był podziurawiony, gdzie leżała osika od iluś tam lat, aż zgniła, gdzie wyciągnięto dęba ze środka gniazda, rwąc przy okazji siatkę. Tam po mojej, nazwijmy to, projekcji telewizyjnej został ten płot wyremontowany. Byłem tam przed chwilą i taka jest sytuacja. Być może pokażę. Ale tutaj, gdzie wiem o tym, że jest tak od dawna, ale nie pokazałem tego nijak, jest taka sama sytuacja. Tutaj słupek leży od 2016 albo chyba 16 roku. Taki nachylony i w ten sposób tutaj, proszę Państwa, leży płot. O, tutaj go nadepczę, tam to nawet tak drga, rusza się. Taki tutaj jest płot. To jest skrzyżowanie dróg. Tu w tej chwili, w tym miejscu płotu nie ma w ogóle, ponieważ płot jest pod warstwą jeżyny. Tutaj można sobie wejść, stanąć. O, proszę bardzo, i jestem w gnieździe. Więc tak to wygląda, panie leśniczy. Trzeba będzie jeszcze to wyremontować i to w trybie, powiem, że tak może nawet szybkim, bo należałoby. Tak niestety to działa. Tylko tak. Tu, gdzie się pokaże palcem, to coś się dzieje. Tu, gdzie się nie pokaże, nie dzieje się nic. O tym płocie to leśniczemu mówiłem jeszcze, kiedy pracowaliśmy razem, że jest tam taka sytuacja, a był to rok 2016. No niestety nie zawsze, a przeważnie to nigdy nie mogłem wyegzekwować czegokolwiek, żeby leśniczy wysłuchał mnie i zrobił tak, jak o to prosiłem.